Cześć, witam w kolejnym odcinku, a dzisiaj pokrótce przedstawię wam wszystkich rodziców ninja. Zapraszam. Nia i Kai to rodzeństwo. Nia odziedziczyła moc po matce, czyli Mai, a Kai po ojcu o imieniu Ray. Po raz pierwszy rodziców tej dwójki mogliśmy zobaczyć już w czwartym sezonie, ale dopiero w siódmym zostali nam bliżej przedstawieni. Prowadzili oni dawniej kuźnię, cztery bronie, którą potem odziedziczyli po nich Kai i Nia. Pewnego razu przyszedł do niej mistrz Wu i dał ojcu Kaja mapę położenia wszystkich czterech złotych broni. Brali oni udział m.in. w bitwie z wężonami oraz pomagali z braćmi czasu, ponieważ wykuli cztery ostrza z kronostali, które pomogły odebrać moc Akronisowi i Kruxowi i wysłać je do próżni, którą stworzyli za ich pomocą. Jay przez długi czas myślał, że jego prawdziwi rodzice to Ed i Edna ze złomowiska, ale w szóstym sezonie, podczas gdy Jay wypowiada życzenie, że chciałby być bogaty i mieć inne dzieciństwo, dowiadujemy się, że tak naprawdę został on podrzucony pod drzwi i Ed i Edna zdecydowali się go adoptować. Jego prawdziwymi rodzicami są Leiber i Cliff Gordon. Mistrzyni błyskawic, po której Jay posiadł moc, była wojowniczką i brała udział w wielu bitwach. Zaś ojciec Jaya był aktorem, który wcielał się w rolę Fritza Donegana. Ed i Edna byli bardzo weseli i często zawstydzali Jaya przy innych. Ich złomowisko było często atakowane, szczególnie przez wężonów, ale i na przykład pożeracze światów. Zane był ninja droidem, który miał tylko swojego stwórcę, czyli doktora Juliena. Stworzył on Zane'a po to, by chronił tych, którzy sami nie potrafią się obronić. I stworzył nawet dla niego sokoła, aby dotrzymywał mu towarzystwa. Doktor Julien był genialnym wynalazcą i przez to pewnego razu przybył do niego Samukai i kazał mu stworzyć najnowocześniejsze maszyny bojowe. Potem go porwał i uwięził w latarni, a pilnowała go groźna bestia, czyli Lewiatan. Po długich latach został uwolniony przez ninja i pomógł naprawić Imperium Przeznaczenia. Oraz wybrał się z nimi na Wyspę Ciemności, na której także dużo poreperował. Lily, matka Cole'a, była wojowniczką i władała żywiołem ziemi. Pomogła gadzikom i matołom w walce ze smokiem gładzicielem, którego ostatecznie pokonała, używając do tego dwóch ostrzy cienia. Podarowała po jednym gadzikom i matołom, ale po czasie jedni oskarżali drugich o kradzież, podczas gdy tak naprawdę ukradł im je czaszkoksiężnik. Niestety, gdy Cole był młody, została ona ciężko chora i zmarła. Ojciec Cole'a, czyli Lou, został wokalistą, który gra w zespole muzycznym Kowale Melodii. Miał obsesję na punkcie tego, żeby Cole w przyszłości był wybitnym tancerzem i muzykiem. Ale gdy podczas konkursu, na którym do wygrania był puchar z kłem i ninja wzięli w nim udział, a Cole'owi udał się potrójny tygrysi podskok, jego ojciec zaakceptował to, że jest wojownikiem i nie miał z tym już dalszego problemu. Ojciec Lloyda, czyli Lord Garmadon, to najpopularniejszy antagonista całego serialu, ale i też w trzecim i czwartym sezonie był sensejem. Jest on synem pierwszego mistrza Spinjitzu, niepokonany wojownik oraz pół-oni. Miał potężną moc, którą pokazał szczególnie w ósmym i dziewiątym sezonie, podczas na przykład walki z Lloydem w więzieniu Kryptarium. W młodości pobierał nauki od mistrza Chena oraz walczył w wielu bitwach. W dzieciństwie ukąsił go mały pożeracz światów, który z biegiem lat zmienił Garmadona w totalnie złego. Pewnego dnia próbował ukraść wszystkie cztery złote bronie, ale mistrz Wu go pokonał i strącił do krainy cieni, w której Garmadon potem przejął dowodzenie.
W pierwszych sezonach non-stop rywalizował z ninja, aż w końcu trafił na Wyspę Ciemności, na której urzędował Overlord, który potem go opętał i odbyła się legendarna bitwa między Lloydem a Overlordem. W czwartym sezonie poświęcił się dla dobra całego Ninjago, ale w ósmym powrócił, aby z powrotem spróbować je przejąć. Misako, matka Lloyda, została przedstawiona nam w drugim sezonie, kiedy to ninja spotkali się z nią w muzeum. Potem wyruszyła z nimi na Wyspę Ciemności i pomogła im między innymi odnaleźć na niej Świątynię Światła. Ma bardzo dużą wiedzę na temat przeróżnych zwoi. W młodzieńczych latach mistrz Wu napisał do niej list miłosny, który pochwycił mistrz Shen, a następnie namówił Garmadona, aby się pod nim podpisał. Właśnie wtedy Misako się w nim zakochała. Umie ona walczyć i nawet zna sztukę Spinjitzu. To na tyle w dzisiejszym odcinku. Zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału oraz dania łapeczki w górę pod filmem. Do usłyszenia i cześć!